Witam wszystkich. Dzisiaj w sklepie wędkarskim zakupiliśmy zanętę Lorpio, Piotr Lorenz, karp wanilia o smaku waniliowym, trzy kilogramy. Cena, nie wiem, czy będzie widać, trzynaście dziewięćdziesiąt. Następnie stopery do kulek i peletu za cztery złote. Trzy kopeta firmy Relax, każde po trzy pięćdziesiąt. Tego główki jigowe trzy po, yy, każde po złoty siedemdziesiąt. Waga to siedem i pół gram. Tutaj ping-pong, pelet haczykowy za sześć pięćdziesiąt o smaku waniliowym. Trzy koszyczki firmy Jackson dwadzieścia gram, piętnaście i dziesięć. Stopery na żyłkę i żyłka firmy też Jackson po jedenaście pięćdziesiąt, dwudziestka. Tak, te koszyczki jeszcze tu po trzy pięćdziesiąt, ping-pong cztery złote, stopery dwa złote. To było wszystko. Za wszystko zapłaciłem sześćdziesiąt złotych chyba, coś koło tego, czy coś koło tego.